A ja sobie robię spoconego człowieka.
Hej, cześć, witajcie z tej strony ym, R-Antes, no i gramy w Robloxa. Generalnie to ym, Fshion Famous
Zobaczył fame, to ja już robię spoconego gościa.
i Sweat to jest nasza sweet, sweat, to znaczy,
A ja nie wiem, czy ja wyglądam tak spocono, bardziej wyglądam jak taki bad, bad boy.
to znaczy albo słodki, albo spocony, to znaczy albo słodki, albo spocony, raczej chodzi o spocony, ale jeszcze przetłumaczę. S, W, E, E, T. Okej. Okej!
I
Czyli chodzi o słodkie, a nie o spocone, bo to są dwa znaczenia.
to nie zepsułeś, bo...
Są dwa znaczenia. I to tak średnio, no ale dobra, będę.
No ja teraz muszę się tak przyrobić, że nie wiem.
<laughs> Okej. Franek będzie przerabiał.
No to mi się przyda.
Mm, oczywiście tutaj widzimy się na końcu rundy, jak już obydwoje będziemy ubrani, będziemy sobie stać obok. No okej, no więc jesteśmy już gotowi z, z Frixem.
No ja muszę jeszcze szybko coś dobrać, ja nie wiem, czy ja zdążę.
Ech. No i chyba nie zdążyłaś.
Jeśli wyglądam totalnie koszmarnie i to przegram.
Ci, którzy są najgorzej ubrani, zawsze wygrywają, więc y, może niezbyt. Ale może przegrasz. Nie wiadomo, nikt nie wie. Fashion.
Teraz prawie sto procent.
Gramy w ogóle w grę taką dla dziewczynek, bo jesteśmy ultra, ultra, ultra mężczyznami. Ym.
Zobaczymy, zobaczymy, kto pierwszy wychodzi.
Ale piękny skin. Ale słodka jesteś. O Jezus, jedna gwiazdka.
Ale daję jedną gwiazdkę.
Ale ona piękna jest, jedna gwiazdka. Nie, być... Dobra.
Ale dla ciebie dajemy piątkę?
No, bo oczywiście, linia Roblox, jakaś tam linia Roblox, twoja stara. No i co? A ona ma...
Jestem słodkie, tak, dam ci dwie gwiazdki, bo trochę lepiej niż tamta.
No to wygląda słodko, to tam też dwie. <laughs> Piękne.
Bo to nie jest do końca słodkie, ale okej.
No tak, no mecher, jakiś mecher, mech. Mech jak z Fortnite, no i ona idzie ze skrzydełkami, więc dam w ogóle zero gwiazdek.
Nie wiem, ja jej dam trzy.
Bo skrzydła są głupie, bardzo.
Dam jej trzy po prostu.
Pamiętaj, że im mniej dasz przeciwnikom, tym większa szansa, że wygrasz.
No ja daję normalnie ocenę. Ja tego, ja takich rzeczy nie lubię jedna gwiazdka.
Te oczy wyglądają jak... nie wiem co.
Jakby cię chcieli zabić
No troszkę tak. Jakiś random idzie, który też ma dwa tysiące jedenaście w niku jak ja. Który ma tą samą czapkę co ja.
No to daję dwie gwiazdki, tyle powiem.
No on ma takie dziwne, wielkie oczy, że jedynka, no. Ja, ja nikomu nie dam większej oceny niż dwa jeszcze.
Ja jednej osobie dałem trzy.
No okej.
To teraz
O Boże.
przesadzone, przesadzone jedna gwiazdka.
Zero. Zero gwiazdek. Nie. Nie. To jest zero.
Przesadzone, przesadzone dałem jedną gwiazdkę, bo przesadzone.
A ja zero. Dobra, idzie next up. Franek F M.
Nie wiem, wygląda idealnie.
M, M dziewięć. Wyglądasz perfekcyjnie z tymi włosami jeszcze na ostatnią chwilę.
Nie. Dałem, daj mi pięć gwiazdek.
Dałem ci pięć gwiazdek. Jakiś Alex Erik sześć. Ja będę ostatni w takim razie. <laughs> No nie wiem, zero, znaczy jedna.
O, dobra, już mogę powiedzieć jedną, jedna gwiazdka.
No taka bezsensowna troszkę. Bardzo. Ja będę oceniał srogo.
Dobra, ten dworzec to trzeba dać wiadomo jedna gwiazdka.
Less, last but not least Pindorek. W sensie, że ostatni, ale nie ostatni Pindorek.
Proszę.
W sensie, że ja ostatni wyszedłem na scenę, ale nie będę ostatni. Okej, ja nawet nie wyszedłem na scenę, więc nie ma co.
Pięć gwiazdek.
Ale przez to, że nie wyszedłem nawet na scenę, to ludzie nie mogli zobaczyć mojej twarzy. Ale, ale ja wygram, na pewno wygram.
Ja cię widziałem.
Muszę wygrać. Jak nie wygram, to się wkurzę.
Windę. No miejsce masz.
No ale nie wygrałem, więc się wkurzę.
No ale jak ona wygrała? No ja jej dałem dwie gwiazdki.
Ja jedną.
Dobra.
O, jakby się nie dał dwóch gwiazdek, jakby się nie dał dwóch gwiazdek, to bym wygrał, wiesz?
Co?
No, jakby się nie dał dwóch gwiazdek, to bym wygrał.
Kurde, no dobra, no tak, dobra, dajemy wszędzie jedną teraz.
<laughs> Ja daję zero często. Oj, no mam nową rangę Pro Model. Dobra, już jestem.
Co to jest insertion?
Yy, bo to jest czekanie, czekanie na następną rundę. Randomizing. Ugliest outfit! O tak, ja wygram to!
Co to jest?
Najbrzydszy outfit.
Tak, tak! Ej, ja mam jeden pomysł, dzięki któremu wygram.
Jaki?
Ej, ja mam jeden największy pomysł.
Najbrzydszy strój.
Okej. <laughs> Ja, te, ja wygram to z tobą, no przecież ja będę lepszy oczywiście. Zobaczycie mnie na końcu dopiero. Zaczynamy. Mm, widzimy się, jak będziemy my na głosowaniu.
Zobacz.
Ja idę sobie już tutaj do was, do was idę. No siema! Jestem Sebastian Junior! Mm, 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 mm. O, i od razu Franek M dziewięć.
Dawaj, dawaj mi więcej.
Pięć gwiazdek, bo jesteś piękny. Ultra pięknie wyglądasz. Nie, dobra, nie, nie da się dać. Nie, jak ktoś ci nie da pięciu gwiazdek, to ja się chyba zesram.